Halo, dobry wieczór.
Wieczór.
No, dzwonię do pana z pretensjami.
W sprawie czego?
Z pretensjami do pana dzwonię.
Słucham.
No, tutaj dostałem numer, że podobno mój samochód pan zarysował.
Ja?
Tak.
A czym?
Jak czym? No, z samochodem chyba, tak?
Dawid. 6 złotych.
Słucham?
Mahon, twój tata
Samochodem pan zarysował.
Którym?
ma w 100% rację, nie warto się szczepić, bo przez
Jakim? Którym samochodem?
Jak, jakim?
to dużo ludzi umiera i te szczepionki na covid jakiekolwiek są bez sensu.
No pana samochodem, no nie wiem.
Pozdrawiam i
Skąd mam
No
zgadzam się z
wiedzieć?
to moim to znaczy jakim, no.
twoim tatą.
A skąd mam wiedzieć jakim?
No to ja nie wiem, to pan się zastanowi, jakim pan zadzwoni jeszcze raz.
No pan z Otwocka jest?
Tak. Tak.
No to chyba dobrze się dodzwoniłem.
Ja nie wiem, czy pan dobrze się dodzwonił.
No co pan nie wie, no. Albo tak, albo nie, no.
Nie wiem, o co panu chodzi. Niech pan się określi konkretnie.
No dzisiaj w centrum ktoś mi samochód zarysował i tutaj znajomy mi podesłał numer do pana i mówi, że prawdopodobnie to będzie pan.
No to prawdopodobnie właśnie.
No widzi, pan teraz już...
A gdzie to miało miejsce, to zdarzenie?
No w samym centrum.
O, to przykro mi, ale nie byłem dzisiaj w centrum.
No widzi. No proszę, ma pan dowód?
Jaki dowód?
No ma pan dowód, że pan nie był w centrum?
KOLES 69. 5 złotych.
Słucham?
Jakiś menel na live YT Azusem Metin zeruje piwa za donatę 5 złotych x.
Ma pan dowód, że pan nie był w centrum?
Ja nie muszę mieć, to niech pan mi niech udowodni, ja nie muszę mieć żadnych dowodów.
No proszę pana, ktoś mi zarysował karoserię, ja jestem zbulwersowany i do pana dzwonię, a pan wyśmiewa mnie.
No pewnie, że pana wyśmiewam, bo dzwoni pan z takimi pretensjami, że tylko należy się śmiać.
No jakie mam mieć pretensje, skoro ktoś mi zarysował samochód i szukam sprawcy? Pan jest panu do śmiechu?
To nie pan, to pan nie wie, gdzie się idzie w takich sytuacjach?
Ja nie jestem konfidentem, ja nie będę po policjach się prowadzał.
No, niech pan robi, co pan uważa.
Proszę wyjaśnić tę sytuację, czy pan po prostu to zarysował, pan uciekł z miejsca zdarzenia, czy coś. No muszę to wiedzieć, tak?
Dobrze.
No zrobił to pan czy nie, tak szczerze, no. Przecież ja nie będę chciał od pana ile, Bóg wie ile pieniędzy za to.
Nie wiem. Bóg wie ile, nawet złotówki pan nie dostanie, czy tak, czy siak, no.
Proszę pana, zarysował pan ten samochód czy nie? No bo już widzę, że pan teraz sobie jaja robi. O.
No, podobnie jak pan ze mnie, no. W takim samym tonie rozmowę prowadzimy.
Zarysował pan samochód czy nie? No nie, no.
Dobrze, coś jeszcze, czy...
Nie, no, nie, bo mi, nie wiem, czy pan sobie jajca robi. Ostatni raz się pytam, to pan zarysował czy nie? No bo ja nie wiem, czy pan sobie jajca robi.
No, jeżeli ktoś sobie jaja robi, to ty ze mnie, no.
Powiem panu tak, dostałem numer od sprawcy świadka, pan odbiera telefon, ja rozmowę nagrywałem, pan się przyznał na starcie, teraz pan robi głupa jakby. Więc
A wie pan, że nie wolno, nagrywać nikogo bez powiadomienia o tym?
ja panu powiadomiłem na początku.
Że to jest,
Ja panu powiadomiłem na początku.
że pan mnie nagrywa?
Tak.
Graf. 5 złotych.
Dobrze, to proszę mi to odtworzyć.
Powiedz, że dzwonisz z pretensjami i to całkiem niemałymi, proszę.
Dobrze.
Nie można nikogo nagrywać, to jest karalne, wie pan o tym?
Pan mi grozi?
No.
Wie pan, że grożenie komuś konsekwencjami karnymi jest karalne?
Pan z tego może szpitala z Pruszkowa, z Tworek dzwoni?
Nie. Dzwonię, że ktoś mi zarysował samochód i trop prowadzi do pana.
A skąd? No to trzeba oddać do lakiernika i naprawić, jak ktoś zarysował.
No ale proszę pana, skoro to był pan, no to ja oczekuję, żeby pan albo przeprosił, albo po prostu, żeby się spotkać i pogadać na ten temat, tak?
Mhm. A żebym przeprosił, tak? <laughs>
No, no co? A co pan się śmieje?
Ja pierdolę.
Pana to śmieszy? Pana to śmieszy, że ktoś mi...
Pewnie, że
Pana to śmieszy, że ktoś mi przerysował samochód?
no. A co mam płakać z tego powodu?
A to jest dla pana śmieszne, tak?
Na co mam płakać z tego powodu?
No mi nie jest do śmiechu, skoro muszę z 500 zł wydać na naprawę tego.
No trudno, no. To co zrobić, no. Jedno 500 plus trzeba przeznaczyć na lakiernika, no.
Ja pana wpisuję na czarną listę i mam do pana zapisany numer i rozmowę nagraną, co pan gadał i zobaczymy, czy jeszcze pana tablicę rejestracyjną mam zapisaną.
No. To proszę podać. To by się wszystko wyjaśni, czy to moje, czy nie moje.
To będzie tak. Podaj mi tą kartkę. To będzie tak. WOT 60.
No niestety, przykro mi, ale nie posiadam takiego samochodu.
No, nie wiem, dostałem numer rejestracyjny, zdjęcie, wszystko, także wątpię, że to nie pan.
No nie posiadam takiego samochodu, no co ja poradzę, no. Mam dwa samochody, ale zupełnie inne numery rejestracyjne mają.
No nie no, ja tu mam wszystko czarno na białym, że to pan i pan... Dobrze było, że jakby pan po prostu się przyznał, tak, przypierdoczyłem, trudno stało się i byśmy się dogadali, a nie.
Świnta, świnta i po świntach, pasterka na moście i woda z
No. No. To dlaczego pan nie
To już wszystko,
gwinta. Piździ, że
może...
czy
No?
przeginka, dopij ta drinka i zawika z tego winkla.
już wszystko, czy jeszcze jakieś pretensje?
Graf. 10 złotych.
No mam pretensje do pana, że...
Powiedz, że masz pretensje i to całkiem niemałe, błagam.
A za przeproszeniem, ile pan ma lat?
Sporo.
Ja słyszę, że sporo, dlatego się bym nie dziwił, jakby po prostu pan przypierdoczył, bo pan nie widział i zarysował to.
Mhm. A to cóż to za trup był, że tam 500 zł będzie kosztowała naprawa?
Ale widzę, że pan sobie teraz robi jaja. Pan normalnie będzie teraz rozmawiał, czy pan sobie będzie jaja robił?
Nie, no pytam się, no.
A co mnie to obchodzi, że pan się pyta? Albo pan się przyznaje, albo nie.
No to nie, odpowiadam, że nie.
A wcześniej nagrywałem rozmowę, pan powiedział, że tak.
No, ale zmieniłem zdanie.
A co mnie to obchodzi? Jak i tak mam materiał dowodowy nagrany.
To nie jest materiał dowodowy. Materiał dowodowy, żeby był, to musi być legalny, a to jest nielegalny materiał dowodowy.
Dlaczego nielegalny?
Dlatego, że ja nie wyraziłem zgody na nagrywanie.
A myśli, że pan policjant będzie się pytał, czy pan wyraził zgodę?
No, może się pytać albo nie, ale taki materiał nie ma żadnego, że tak powiem, żadnej mocy.
A przepraszam, a pan kim jest z zawodu, że pan niby tak się zna?
Prawnikiem.
Proszę udowodnić.
Ja nic nie muszę udowadniać. Ma pan jakieś zarzuty do mnie, to proszę mi coś udowodnić. Ja do pana żadnych zarzutów nie kieruję. Do pana osoby, więc co mam udowadniać? No. Pan mi postawia zarzuty, to proszę mi udowodnić. No.
No, stawiam panu zarzut zarysowania mojego samochodu.
Dobrze, no proszę iść do sądu, gdziekolwiek, no, nie ma problemu. No.
No co, no widzę, że pan po prostu wymiękł teraz i to nie może pan po prostu mnie przeprosić i powiedzieć, no dobra, stało się czy coś.
Dobra, dziękuję, dobranoc.
No dobranoc. Wystraszył się, to teraz dobranoc. No nie, no widzowie, dalej dzwonimy. Bo na prawnika trafiliśmy, a Opel Astra czeka.